Przemysław, pytanie do pana posła Kowala. Panie pośle, czy może pan coś więcej powiedzieć na temat nagłej zmiany stanowiska rządu ukraińskiego w sprawie ekshumacji ciał Polaków na Wołyniu? Bo dla części opinii publicznej może to wyglądać tak, jakby to Karol Nawrocki bezpośrednio interweniował lub że prezydent Zełenski się go przestraszył. Nie wydaje mi się.
Nie do końca wiem, o co chodzi w tym pytaniu, ale skorzystam z okazji i powiem, co się dzieje. Są prowadzone negocjacje na temat tego, żeby, jeżeli chodzi o prawo każdego do godnej pamięci o bliskich, zapewnić je w formie normalnych procedur administracyjnych, czy to jest po stronie ukraińskiej, czy po stronie polskiej, czy żeby kwestie ekshumacji i pochówku były po prostu uważane za standard i tak, żeby to było zrealizowane. To jest jedna linia.
Ale rozumiem, że ostateczna decyzja jeszcze nie zapadła.
To jest jedna linia. Ona wymaga dość dużo pracy, czyli jakieś dwa trzy miesiące pracy na pewno trzeba sobie na to dać, bo to trzeba przejrzeć całe ustawodawstwo i całe procedury.
Hmm?
No, jeżeli chodzi o nasze postulaty, to dotyczy procedur ukraińskich, żeby je pod tym kątem przejrzeć, żeby, nie, żeby ta sprawa po prostu nie była w przyszłości przedmiotem negocjacji politycznych. Oprócz tego są wnioski, które już były złożone, polskie wnioski, złożone przez głównie dwie instytucje, jedną fundację i I P N. I te wnioski są równolegle popierane, no bo to są normalnie złożone wnioski w procedurach administracyjnych ukraińskich. Ukraińcy mają też swoje wnioski dotyczące ekshumacji, co podkreślam, i trzeba to rozróżniać od kwestii pomników, upamiętnień, także pomników na cmentarzach. My po prostu mówimy o tym, żeby wreszcie załatwić tę bazową sprawę, która jest przyczyną nieszczęścia ludzi. I wierzę, że w ten sposób to się da e, zrobić.